Dostęp do pliku jest chroniony hasłem złożonym z dwóch liczb dwucyfrowych oddzielonych literą T. Pierwsza liczba hasła to sześcian liczby 4, a druga to najmniejszy wspólny mianownik następujących ułamków. Pierwszą liczbę obliczymy, licząc sześcian liczby 4, czyli inaczej mówiąc 4 w potędze trzeciej. Czyli to jest iloczyn trzech czwórek, 4 razy 4 razy 4 to się równa 64. Czyli pierwsza liczba to 64, zatem naszym hasłem będzie hasło z podpunktu C albo D. Tutaj mamy 64 na początku. A żeby ustalić drugą liczbę, to musimy znaleźć wspólny mianownik tych dwóch ułamków. 1 piętnasta i 1 25. 1 piętnasta to jest oczywiście 1 podzielić na 5 razy 3, a 1 25 to jest 1 podzielić na 5 razy 5. Żeby zrobić wspólny mianownik, to ten ułamek musimy pomnożyć w liczniku i w mianowniku przez piątkę. Natomiast ten musimy pomnożyć przez trójkę. Wtedy będziemy mieli takie same mianowniki, to są najmniejszy możliwy wspólny mianownik. Drugi ułamek, czyli 25 mnożymy przez 3, a 15 mnożymy przez 5, żeby mieć iloczyny takich samych liczb pierwszych w obu mianownikach. No i oczywiście ten wspólny mianownik jest równy 75 i w tym przypadku ten ułamek wtedy w pełni byśmy napisali, że jest równy 5 75, a tu mamy 3 75. Czyli najmniejszy wspólny mianownik to 75, zatem poprawna tutaj jest odpowiedź D. W kolejnym zadaniu dane są cztery wyrażenia G, H, J oraz K i jedno z tych wyrażeń przyjmuje wartość 0 dla x równego 1 oraz dla x równego minus 1. Musimy odgadnąć, które. Jeżeli byśmy pod x dla wyrażenia g podstawili 1, to otrzymalibyśmy 2 razy 1 kwadrat plus 2, czyli 2 plus 2, czyli 4, czyli tutaj nie. H by było 2 razy 1 do kwadratu plus 2 razy 1 to tak samo, 2 plus 2, czyli 4, czyli też nie 0. A w j mamy 2 razy 1 do kwadratu minus 2, czyli 2 minus 2, czyli tu mamy 0, czyli jest ok. A w k jakby było 2 razy 1 do kwadratu minus 2 razy 1, to tak samo mamy 2 minus 2, czyli też 0, czyli tutaj ok. No to musimy teraz sprawdzić, które z tych wyrażeń daje jeszcze 0 dla x równego minus 1. Sprawdźmy j. 2 razy minus 1 do kwadratu minus 2 to jest 2 razy 1 minus 2, czyli tu mamy 0, czyli jest dobrze i dla jedynki, i dla minus jedynki. A dla k, jakby było dla minus jedynki, to byłoby 2 razy minus 1 do kwadratu minus 2 razy minus 1, czyli byłoby 2 razy 1, czyli 2, minus 2 razy minus 1, iloczyn dwóch liczb ujemnych daje dodatnią, czyli tu mielibyśmy plus 2, czyli 4. Czyli dla minus jedynki wyrażenie k jest równe 4, nie jest równe 0. 0 mamy dla jedynki i dla minus jedynki tylko dla wyrażenia j. Czyli to jest poprawna odpowiedź w tym zadaniu.
Lećmy dalej do kolejnego zadania. Teraz mamy zadanie następujące. Marta układała książki na dwóch półkach o tych samych wymiarach wewnętrznych. Tutaj są narysowane te półki i wszystkie książki były jednakowych rozmiarów. Pierwszą półkę całkowicie zapełniła 12 książkami, kładąc jedna na drugiej. 6 tu oraz 6 tu. Natomiast na drugiej półce postanowiła układać książki jedna przy drugiej na całej szerokości półki, tak aby zostało nad nimi wolne miejsce w sposób pokazany na tym drugim rysunku. Ile najwięcej książek Marta mogła zmieścić na drugiej półce przy wskazanym sposobie ustawiania? Żeby to obliczyć, no to będziemy musieli ustalić, jaka jest szerokość jednej książki. To damy radę z tego wymiaru obliczyć, ponieważ tutaj wysokość 21 wypełniło 6 książek. Czyli jeżeli 21 podzielimy przez 6, to otrzymamy ile? Przez 3 możemy skrócić, tu będzie 2, tu 7, czyli 7 drugich, albo pisząc w ułamku takim dziesiętnym, to będzie 3,5. Czyli 3,5 cm ma szerokość jednej książki. Czyli tu zużyliśmy 3,5, tu zużyliśmy 3,5 i tak dalej. Będziemy zużywali ten cały wymiar naszej szafki, który jest równy 28. Czyli właściwie moglibyśmy teraz zrobić tak, że całą szerokość 28 podzielimy przez szerokość jednej książki, czyli przez 3,5 i zobaczymy, ile nam wyjdzie. No to dla mnie tutaj wygodniejszym ułamkiem byłby ten ułamek, chyba 7 drugich, bo bym napisał, że to jest 28 podzielić na 7 drugich i dzielenie zamienię na mnożenie. 28 razy odwrotność tego ułamka, czyli 2 siódme. No i teraz skrócimy 7 z 28, tu wyjdzie 1, tu wyjdzie 4 i 4 razy 2 daje nam 8. Czyli dokładnie 8 książek wypełni nam całą tą przestrzeń 28 cm. 8 książek po 3,5 cm każda książka da 28 cm szerokości szafki. Czyli prawidłowa odpowiedź w tym zadaniu to odpowiedź B. W kolejnym zadaniu musimy uzupełnić dwa zdania, wybierając prawidłowe odpowiedzi A lub B i w kolejnym zdaniu C lub D. Wyrażenie pierwiastek z 81 minus pierwiastek z 49 jest równe. No musimy to policzyć. Pierwiastek z 81 to jest 9 minus pierwiastek z 49 to jest 7. 9 minus 7 to jest 2. Czyli prawidłowa odpowiedź to jest A. Natomiast w zdaniu drugim pierwiastek ze 144 to jest 12 plus pierwiastek z 25 to jest 5. 12 plus 5 daje 17, czyli tutaj poprawna jest odpowiedź D.
W kolejnym zadaniu mamy powiedziane, że w sadzie rosną drzewa owocowe, gruszki i jabłonie. Liczba grusz jest o 40% większa od liczby jabłoni. Jabłoni jest o 50 mniej niż grusz. Musimy obliczyć, ile jabłoni rośnie w tym sadzie. Żeby rozwiązać to zadanie, to najłatwiej byłoby ułożyć jakieś równania z naszymi niewiadomymi. Jakoś możemy sobie oznaczyć liczbę grusz oraz liczbę jabłoni, na przykład x i y. Może zrobimy tak, że mamy obliczyć, ile jest jabłoni. To niech x to będzie liczba jabłoni, a na przykład y to będzie liczba grusz. No i spróbujmy jakoś z tymi niewiadomymi zapisać teraz nasze informacje podane w treści zadania. Mamy powiedziane, że grusz jest o 40% więcej od jabłoni, czyli liczba grusz, czyli y, to się równa liczba jabłoni, czyli x, plus jeszcze 40% x, czyli 40% razy x, czyli to jest inaczej mówiąc x plus 0,4 x, czyli to się równa, możemy napisać tak, 1,4 x. Tyle jest równe y, czyli liczba grusz to jest 1,4 razy liczba jabłoni. No i mam jeszcze powiedziane, że jabłoni jest o 50 mniej niż grusz, czyli znowu możemy napisać, że liczba grusz to się równa liczba jabłoni plus 50. Jabłoni jest o 50 mniej niż grusz, czyli jeżeli do liczby jabłoni dodamy 50, to będziemy mieli liczbę grusz. No i moglibyśmy właściwie taki układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi rozwiązać, chociaż w praktyce to się sprowadza do rozwiązania jednego równania, ponieważ wiemy, że liczba grusz z jednej strony jest równa tyle, a z drugiej strony jest równa tyle. Czyli wystarczy, że przyrównamy te liczby. To jest liczba jabłoni, czyli 1,4x równa się i to i również jest liczba jabłoni, czyli x plus 50. Przenosimy x na jedną stronę, 1,4x minus x to jest 0,4 x i to się równa 50. Czyli stąd wynika, że x to się równa 50 razy odwrotność tego ułamka, czyli 10 czwartych, to się równa, możemy skrócić tutaj 5, tu będzie 2 i jeszcze dwójkę z 50 będzie 25, a tu 1. Czyli 25 razy 5 to będzie 125. Czyli tyle mamy jabłoni, zatem poprawna jest odpowiedź D.